Siema, z tej strony Haki, ogółem no to nastąpił pewien problem. Zrobiliśmy Q&A, było nas czterech, jest nas teraz dwóch, nagraliśmy śmieszną scenę, akurat tam dodam swój głos w montażu, ale niestety w pewnym momencie okazało się, że przez ten cały czas gadałem do was i nic nie było słychać z moich ust. Jest ze mną Anon ostatkami sił.
Witam.
Został ze mną. Obydwaj się załamaliśmy, ja sprawdzałem wszystko. Działał głos. Nawet miałem testowe nagranie. Pokażę wam teraz. Wyświetli się na ekranie. Dupa, dupa, słychać mnie? Halo?
On tam.
No, a więc teraz rozpoczniemy sekcję komentarzy. Od nowa. I odpowiem tak samo jak wcześniej, znaczy podobnie. Pierwszy będę czytał od najnowszego. Mateusz 4974. Kogo najbardziej lubisz z twojej ekipy nagrywkowej? Najbardziej lubię z mojej ekipy nagrywkowej. Kogo najbardziej lubię? Oczywiście jest dwóch takich oczywiście kandydatów. Jest nim Slofianin i Pieseł. Ale kogo najbardziej lubię? Szczerze? Wydaje mi się, że odrobinę bardziej lubię Slofianina. Dlaczego Slofianina? Slofianin mi pomógł bardziej w rozwoju kanału, kiedy to Pieseł był ze mną na początku. I też mi bardzo pomógł, lecz Slofianin niestety bardziej mi pomagał z wieloma rzeczami, bardziej mnie nawet mnie czasem motywował i tak dalej. Także tak naprawdę tak bardziej lubię Slowianina, jeśli o to chodzi. Pitex 7133. Czy będzie nowa seria, coś na zasadzie blokowiarzy? Oczywiście. Tutaj Anon, Smurf, Pieseł i Slowianin.
Witam.
Mamy robić coś na zasadzie blokowiarzy i miał się pojawić trailer. A się nie pojawił, bo nie zdążyliśmy. I za to was przepraszam. Ale pojawi się może jutro ogółem. I bo nie zdążyliśmy, tak. I patrzcie. Który teraz zadał PPOP 4 dni temu. Które serie są na zawsze porzucone? Serie, które są na zawsze porzucone. Jest to Nie ma nadziei, Wkurzający. Są chyba dwie jedyne serie, które zostały porzucone, inne będą kontynuowane. Te, które nie są zakończone. Oczywiście nawet możecie zauważyć, to jesteśmy w starym studiu, będę robił nowe. A więc tak. Lamar zadał pytanie. Masz jakiś wielki cel na 400 lub 500 subów? Oczywiście, mam taki pomysł. Mam wielki pomysł. Lecz jeśli będę miał 500 subów, no to już do tego czasu pewnie będę miał kurwa 17, jak nie 16 lat. I to by było nawet spoko, wtedy mógłbym ten pomysł zrealizować. Mam wtedy...
Być pijanym na streamie.
<laughs> Drunk stream.
Albo na filmiku.
Nie, to nie będzie nic z tych rzeczy, ale ogółem no to mam pomysł, którym moglibyśmy kiedyś prawnie odpowiedzieć, no ale jakby nas złapali, ale o tym opowiem może w innym odcinku.
No.
Były jakieś myśli o skończeniu z YouTube'a? Oczywiście, że były i sorry, że nie przeczytałem twojego niku, ale nie chce mi się literować, no bo tutaj jest user, pyty, coś tam. Były, wiele myśli było, nawet skończyłem z ekipą. Ostatnia taka myśl była z 4 miesiące temu. Nie, to było w maju, jak mi serwer zrobili, to była ostatnia myśl, żeby skończyć z YouTube'a, ale jednak zawsze się podnoszę, jeśli o to chodzi.
Ja tam mam myśli samobójcze osobiście.
Spokojnie. Następne pytanie jest od ciebie, więc myślę samobójcze zostaną rozegrane przeze mnie. Anon, zadałeś pytanie. Kiedy nasz ślub?
Ja.
Chodź tutaj, chodź tutaj.
No właśnie, kiedy?
Wyjdziesz za mnie?
Tak! Ja już się wzruszyłem tą chwilą.
Co?
Patrzcie, jaki piękny.
Pytanie od Czapeczki, mojego stałego widza. Pokażesz swój pokój? Pokażę, oczywiście, że pokażę. Ale nie w tym odcinku, może będę zrobił oddzielny odcinek mój pokój, czy coś w tym stylu.
Room reveal. Wjazd na chatę, LIL HACKI.
Dokładnie. Papłyta, 2 dni temu. Czy pokażesz swój setup? Oczywiście, że pokażę. Macie tutaj koszyk z Ikei, głośniki z Allegro, tutaj fotele mojego dziadka, ogórki przeterminowane, tani jabol, mikrofalówka, stolik od babci, gąbka z dupy.
Śmierdzą.
No, to jest mój setup.
Piękny setup.
Kolejny, którego niko nie umiem przetłumaczyć. Co skłoniło cię do założenia kanału na YouTube i z kim nagrywać jako pierwszy? Co mnie skłoniło? No to co no? 2 IQ, 2021, styczeń, poznaję Pieseła, nawet poznałem go w sumie już wcześniej, no ale tam. No i ogółem, no to powiedział mi o OBS-ie, założyłem kanał w sumie już wcześniej, ale nic nie nagrywałem na nim. No i co, no i rozpoczęliśmy Garry's Moda i tak dalej. I nagrywałem najpierw z Piesełem. Później tam dołączył Sofenin, nie, później dołączył Gabrysek i takie tam. Stary team. Fabian Gaming, też mój stały widz. Czy kiedyś będziesz pokazał twarz? Będę na pewno. To jest jeden z moich planów na 300 subów. I niektóre plany na 300 subów są nawet grube, więc nie wiem, czy się nawet udadzą, ale tam co ja tam będę gadał. Franiu Debra. Jak masz na imię? Okej. To teraz przypomnijmy sobie stare Q&A, kiedy byliśmy tu kilka miesięcy temu. The Cool Guy napisał. Jak masz na imię?
El Camino. Oczywiście to było kłamstwo i moje prawdziwe imię brzmi Mateusz. Mam na imię Mateusz, tak naprawdę. Nie wiem, czy kiedyś usłyszeliście to na jakichś nagraniach, jak się mama na mnie darła i mnie klapkiem biła, no.
<laughs> Stała ma te wszystkie problemy ze sobą.
<laughs> No, ale ogółem to teraz usłyszeliście to ode mnie. I teraz tak. Słowianin. 4 godziny temu. Kiedy wyjebiesz Kosmiego z polecanych kanałów?
Ło.
Czekaj, pójdę po laptop. Kolego!
Tak?
Weź się tutaj tym zajmij.
O, dobrze, dobrze. Jakie miałeś hasło?
Masło 2115. A to sobie ogórka zjem.
Hasło, 2, Mhm, tak, tu kanał, no. Co to za hejter? Jeps, usunął kanał. W sensie, komentarz, dobra. Tu pitu, polecane. To ja nigdy nie prowadziłem kanału, dobra. No, chyba pewnie. Chociaż, a co to? Uruchom, zainstaluj Windows. Aha, okej. I WinRAR, tu, folder szkoła. To na pewno szkoła nie jest. Okej. No i pewnie. I coś. Nie no, nie coś, dobra. Jakiegoś tutaj PH. Oj.
Ej, Anon, wszystko okej?